Dzień dobry, jest teraz 5 rano i z tatem jedziemy na lotnisko. Tata mnie teraz zawiezie na lotnisko, bo ja lecę do Paryża na jedną noc i tak się cieszę, bo jadę z super marką, z którą zawsze chciałam pracować, więc jadę z Etam i zrobię vloga tego całego tripa. W ogóle muszę teraz użyć mój vlogging light, żeby zrobić tego vloga, bo jest tak ciemno na dworze. Pokażę wam, jak będzie wyglądać nawet krócej niż 48 godzin w Paryżu. Paryzie? Jak to się mówi?
Paryżu.
Paryżu! O Boże! <laughs> Okej, my mind is not there yet. Ale pokażę wam wszystko, więc jedziemy teraz na lotnisko i zrobimy tego vloga.
No i pierwsza rzecz, proszę bardzo, kawa i woda kupiona.
Jesteśmy na lotnisku, zjedliśmy i będziemy wsiadać na samolot za niedługo. Tutaj dziewczyny.
No i wsiadamy na samolot.
Zapach Paryża, nie wiem, czy
Zapach Paryża. Nie. Wyszliśmy i normalnie pachnie jak?
No właśnie, najpierw siku, potem croissant.
Potem croissant.
Croissant.
Croissant. Idziemy po bagaż. Dopiero co wyszliśmy z samolotu, ja nie mogłam wcale spać. Tak mi się chciało spać, ale na samolocie to mi ciężko jakoś. Okej. Dojeżdżamy do hotelu. Jak się czujemy?
Super, wyspane, <laughs> preparowane jak po spa.
Ale ładnie, ładna ulica.
Ale fajne te roślinki tutaj.
No, pięknie. Zapomniałam nagrać, byłyśmy w hotelu, ogarnęłyśmy się trochę i idziemy teraz na obiad z influencerkami, więc wszyscy są teraz all dressed up. Jest upał, a ja ubrałam sweter. Great move, Julia, po prostu ja zawsze tak. Ale patrzcie, jak tutaj jest ładnie.
Właśnie jesteś.
I tutaj jest miejscowość obiadu. Tutaj są stoliki i jak widzicie, to są imienia na stolikach. I tutaj jest moje, więc ja siedzę koło dziewczyn, których nie znam, ale tak naprawdę uwielbiam takie sytuacje, bo ja uwielbiam poznawać nowych ludzi. I tutaj jest restauracja wewnątrz, po prostu jest tak przepięknie, patrzcie na to wszystko. Tutaj na zewnątrz jest taki klimat.
Cześć wszystkim! Już zjedliśmy i idziemy do showroomu etam wybrać na dzisiaj w nocy na show stylizację. Wszystko jest teraz tak na szybko, na bieżąco, bo już za niedługo jest ten show, ale jedzenie były pyszne. Byliśmy w takim nowym miejscu. W ogóle się otworzył chyba 4 dni temu ten hotel, tak mówili ludzie przy naszym stole. Nie miałam zbytnio bardzo dużo czasu nagrać jedzenie ani nic, bo byłam networking, rozmawiałam, ja akurat usiadłam przy ludzie z Ameryki, więc dla mnie to było jakoś luck i hit, bo ja rozmawiam po angielsku, więc dobre kontakty, fajne ludzie i mogłam sobie porozmawiać z nimi. Patrzcie, tutaj etam Showroom. Jesteśmy tutaj w showroomie. Oh, thank you. Yeah, it's a little case. I know. I got it on Amazon. I'm like, <laughs> yeah.
No, I love that.
Thank you so much. <laughs> Jesteśmy tutaj w sklepie etam, znaczy w showroomie w ogóle. Pokażę wam, jak tutaj wygląda. Mam tutaj rzeczy wybrane. Idę dzisiaj na czarno, ubrana. Szkoda, bo mają takie fajne zieleni i takie rzeczy, ale po prostu nie czuję się tak ostro na ten moment, żeby to ubrać. I mam czarny garnitur i mam czarne szpilki, więc myślę, że na czarno jest safe bet, więc pokażę wam.
Ja w ogóle wam pokażę kolekcję, którą ja uwielbiam. To jest ta kolekcja tutaj, to jest chyba Bridal Collection. I jest normalnie przepiękna, patrzcie tutaj na to.
Dopiero co weszłam do pokoju w hotelu. Tutaj widzę na łóżku mam taki malutki prezent, więc otworzymy to razem. To tak o wygląda. Więc zrobię taki malutki unboxing tego pudła. Robimy autentycznie na TikToka. Dobra, are we ready? A, nie! Ale fajne! Oh my gosh! Guys! <laughs> Jesteśmy normalnie spoiled. Patrzcie na to. Okej! Mamy takie coś. Okej, zapalniczki. Mamy lakiery OPI. What? Mamy Maca serum. Mamy jeszcze coś tutaj z Maca. Co to jest? Kredka? Czarna kredka? Co to jest? Czy ja jestem... Okej.
I co to jest? To jest czarna kredka. Okej. I'm not hallucinating. Super. Kartka, co pisze get ready for the show. Mamy tutaj z Wella szampon, mamy Luminous Soothing Oil i mamy conditioner i ten szlafrok. <gasps> You're kidding me. Like, <sighs> you're kidding me. Etam live show. Ja po prostu nie, no ja... Życie po prostu czasami jest takie... Like, I'm so grateful. Ooh. <laughs> Dobra, robimy jeszcze jeden room tour, bo jeszcze... Ja nie wierzę, jaka ładna ta łazienka jest. Oh my god, patrzcie, jak pięknie. Normalnie nie wierzę. No dobra, jest czas na prysznic. I później będziemy robić makijaż i włosy.
Patrzcie, ile tutaj jest dobrego jedzenia do wyboru. Kawki, soki świeże, normalnie nie mogę. I tutaj to jest cały glam room.
Robimy teraz włosy. Tutaj jest glam room, gdzie wszyscy mogą przyjść na włosy i na makijaż, więc jest bardzo fajnie. Makeup time! Look at this, guys. Look at the talent. The talent.
Look at the beauty.
Why are MAC makeup artists the best? <laughs> Every MAC makeup artist I work with is seriously, yeah. I'm asking her to give me 15 minutes to do my face. She said she'll do it in 5. I told her, can you do my eyes in like 15 minutes? She did it in 5 minutes, guys. <laughs> 5 minutes for my eye makeup. I mean, crazy.
I have some magic.
Yeah, magic. You got the magic touch. <laughs> Finalny makeup look. We got the snacks. Ale to jest fajna winda w ogóle. Ubrałam się w look nocy. Normalnie nie wierzę, że tutaj jestem nadal i tak o wychodzę z Etam. Po prostu magiczne i iconic miejsce i tak się cieszę. To jest nadal takie pinch me moment, takie marzenie. W ogóle dzisiaj trochę poszalałam z tym makijażem, bo ja nigdy takie czegoś nie robię, ale stwierdziłam, no dobra, mam kogoś, kto się zna nad tym, MAC Makeup Artist tutaj z Londyna przyjechała, niech mi zrobi coś szalonego, bo ta marka Etam myślę, że jest o wiele taka confidence, empowerment, sexy i no ten makijaż tak się czuję w nim, powiem wam. Natalia tutaj przed sekundą była i robiliśmy zdjęcia na balkonie i będą super, super content w ogóle z tego tripu będzie. Ale tak ciągle coś, nie ma czasu. Ale uwielbiam, no dobra, będziemy za niedługo wychodzić na ten show, na event. Pokażę wam wszystko, jestem w ogóle taka excited. Patrzcie na ten widok, jak ja wychodzę normalnie z pokoju. Nie wierzę.
Ja normalnie nie wierzę, że to jest to. A, jestem w Paryżu i to jest mój widok. Pinch me. To jest taki pinch me moment. Wiecie, o co mi chodzi? Po prostu I manifested it. Ja zawsze chciałam przyjechać do Paryża z marką. Zawsze, na Fashion Week. Zawsze. Nigdy nie byłam. I jestem. Po prostu marzeniami. Dobra, muszę kamerę ten, bo za chwilę ją opuszczę. Tutaj znalazłam moje imię, więc teraz będziemy siedzieć. Bardzo, bardzo dużo się dzieje przed pokazem. Wszystkich teraz wpuszczają.
No regret. I see. Oh, I wanna say thank you. Thank you so much. Thank you to Etam. Thank you to Paris. And thank you to all these beautiful girls. No, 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 no.
Już jestem w domu, jest 1:00 w nocy, jestem po prostu padnięta. Vlog dzisiejszy nieskończony, bardzo przepraszam. Poszliśmy po pokazie na kolację i miałam pastę z truflami i lava cake, ale to się chyba nazywa chocolate fondue tutaj we Francji. Gdyby ktoś ze Francji słyszał, że ja to mówię lava cake, to chyba by mnie zabił. Ale teraz biorę prysznic, już woda leci i będę zmywać makijaż i jutro nowy dzień, więc dobranoc. No dobra, wiem, że powiedziałam dobranoc, ale nie idę jeszcze spać, więc robię vloga. Dopiero zmyłam makijaż, umyłam zęby, wkładłam Invisalign, to wszystko. W ogóle tak zazdroszczę mężczyzn, oni tylko tak naprawdę muszą umyć twarz, zęby, ciało i idą spać, a my musimy zdjąć biżuterię, makijaż i też jak masz takie intensywne oko, co ja dzisiaj miałam, to zapomniałam, jak trudno jest to zmyć. Maskarę miałam tutaj, musiałam po prostu zmywaczem, tonikiem 3 razy. Ale jest okej, jesteśmy tutaj. Ja w ogóle już chyba jestem przemęczona, nawet
Przyzwyczaiłam się do zmęczenia, tak o, lepiej powiedzieć. Normalnie od 4 rano do... Teraz jest która? 1:30. Nie wierzę. No ale tak, jutro mamy wylot do domu, jutro ja mam jeden spotkanie w Paryżu, ale rano będę robić kilka fotek, zjem ładne śniadanie, fajny obiad. Tutaj są w Paryżu takie croissanty, które są takie wielkie jak twoją twarz. I ja w ogóle to chcę zobaczyć. I też jest taka bakery, Cedric coś się chyba nazywa. Ja to w ogóle tam chcę mega iść, mój chłopak mi to polecił. Ej, a ja lubię w ogóle taki chit chat z wami przed łóżkiem. To jest takie fajne, takie miłe. W ogóle ja lubię YouTube, bo jest szansa mieć takie dłuższe conversations i w ogóle zobaczyć moją personality dla was i otworzyć jakieś tematy tam na TikToku, to wiesz, no, krótsze filmiki jakieś wstawiam, głupoty, whatever. <laughs> Ale bardzo mi się podoba YouTube, bo można zrobić taki mega mini filmik dnia. Ale ogólnie Etam Show, mega wrażenia, wszyscy tam byli, ale w ogóle to jest tak, wchodzisz w ten pokój, nie? I wszyscy są ładni i tak się trochę rozglądasz, to jest takie wow, ale ona jest piękna, ale ona jest piękna. Trzeba mieć silną charakter, silną wolę do tego, bo naprawdę self-esteem, jak zobaczycie te piękne laski, które tam chodziły, normalnie, jak one są real, jak one są prawdziwe. Ale to o confidence, self-esteem to chyba jest temat na inny czas. No dobra, ja już trochę przesadzam, ja muszę iść spać. <laughs> Dobra, dobranoc. Dzień dobry, ja dopiero co wstałam jakieś 10 minut temu i dałam krem na twarz, umyłam zęby. Teraz będę prostować koszulkę, bo mam taki outfit, co muszę zrobić zdjęcia i mam też meeting i myślę, że on idzie z oba, ale po prostu ja nie wiem, czy on jest najwięcej taki praktyczny, żeby ubrać, bo te buty mogą być trochę niewygodne. Jak to się dzieje, że te sztuczne materiały są najlepsze do prostowania? Ja wcale tak dobrze nie spałam. Numer 1, nie mogłam zasnąć. Numer 2, budowa mnie obudziła i ja normalnie myślałam, że jest jakaś 3:00 rano i mówię, Boże, budowa o tej porze, co zwariowali? I klikam telefon i jest normalnie 8 rano i mówię, oh shit, to dobrze, że mnie obudziło. Znaczy ja miałam budzik na 8:30, ale patrz, jaka zmęczona byłam, mogłam jeszcze spać pewnie z 5-6 godzin. To będzie taka koszula, którą ubieram. Też mam takie spodnie i taki topik, który do tego idzie. Jak już mam tutaj prostownicę, to je wyprostuję na dzisiaj. Ułatwi mi po prostu tą sprawę, bo tak naprawdę nawet nie potrzebuję Tak dużo. Ja czasami się robię takie leniwa i robię to na łóżku. No ale wy pewnie też, to jest topik, patrzcie, jaki cute. Taki bardzo Paryż, jak to widzę, to myślę o tym, z takimi ładnymi loafers. Normalnie czuję się, że ja jeszcze się nie obudziłam. Ale no dobra, robimy makijaż. Nie jestem przyzwyczajona zrobić makijaż jako pierwsza rzecz, kiedy wstaję. Robimy to. Mam sesję, ale i tak czy tak idę tak trochę naturalniej więcej. Więc podkładu nie będziemy używać, tylko tinted moisturizer. Na maksa te 2 dni, znaczy no nawet 1,5 to jest za krótko w Paryżu, aż bym chciała zostać. Muszę następnym razem przyjechać na trochę dłużej i wszystko jeszcze raz zobaczyć. Bo byłam kiedyś, ale byłam mniejsza, więc no pamiętam rzeczy, ale jest inaczej, jak wiesz, możesz sobie usiąść sama, wypić wino i kiedy masz tą trochę taką independence. Ja lubię palcami nakładać ten tinted moisturizer. Teraz dam troszeczkę korektoru pod oczy. Mam taką paletę od Benefit. To chyba jest w ogóle już starsze. Jakiś starszy model, bo ja to normalnie dostałam chyba z 3-4 lata temu i nadal używam. Ale taka fajna do podróży, bo ma bronzery, korektor, wszystko ma. Ale fajnie, moje pryszcze idą na dół. <laughs> To jest dobry dzień, kiedy pryszcze idą na dół. No dobra, zrobimy troszeczkę highlight, o tutaj. I róż, i brwi. Prawie zapomniałam o brwiach. No nie. Zobaczmy. Kurde, czy ja to nie pogorszałam? Boże, ale różnica, nie? Okej, no dobra. Hejka, dopiero wyszłam z metra. Ja w ogóle uwielbiam metro. W każdym nowym mieście uwielbiam ten system. Łatwo mi się odnaleźć i wiedzieć, jak how to get around. Teraz to ja idę na spotkanie z agencją modelek, więc życzyjcie mi powodzenia, bo bardzo bym chciała tutaj podpisać kontrakt i mieć agencję, więc w ogóle mega chcę tą możliwość i mam nadzieję, że to mi się uda. Zawsze chciałam pracować w Paryżu jako modelka. Jesteśmy na obiedzie. Sorki, bo ja w ogóle dzisiaj zapomniałam vlogować.
Nagrywaj, nagrywaj.
A
Na luzie.
Zapomniałam wszystko.
z taksówki mogłaś?
Byłam na wieży Eiffla i nie vlogowałam.
O kurde, ale jakieś stories nagrałyście, fotki i tak dalej,
No
Tak.
zrobiłyście.
fotki były, no ale wiesz, na bieżąco wszystko 48 godzin.
No wiem.
Przepraszam wam, zapomniałam normalnie, ja nie wierzę.
Zapomniałaś.
Będzie vlog z Paryża bez wieży Eiffla.
Bez wieży Eiffla, po prostu, Boże, ja jestem najgorsza w tym, naprawdę. Ale nie, mieliśmy Thai tea. Wszyscy zamówiliśmy pad thaia w tajskiej restauracji w Paryżu. Musieliśmy tutaj iść, bo jest obok hotelu i za dosłownie 15 minut mamy taksówki, więc mam nadzieję, że zjemy i zapłacimy i będzie ok.
Smacznie zjemy.
Smacznie zjemy, dokładnie.
Trzy znana kulinaria.
Yummy.
No hejka, już jestem w domu po tym całym wydarzeniu. Wstałam dopiero i już minęły kilka dni. Jak to przemyślam, to był po prostu mega intensywny, ale bardzo, bardzo fajny czas. Nadal też patrzę na te fotki, które wyszły i tak, oh my god, ja naprawdę tam pojechałam, nie? No bo to jest fajne, tak w karierze pojechać z taką marką. Ale tak, mam nadzieję, że lubiliście tego vloga. Mi się mega podoba, wiem, że on jest trochę dłuższy, bo jak nagrywam to, to trochę już zmontowałam i po prostu myślę, że to jest taki vlog, który jest bardzo special to me i naprawdę się starałam i w montażu, i nagrywać. Wiem, że zapomniałam nagrywać, ale to był po prostu mega intensywny czas i drugi dzień jakby to było wszystko na bieżąco przed lotem. Miałam też spotkanie, no i nie mogłam wziąć kamerę do spotkania. <laughs> Ale tak, postaram się być lepsza w vlogowaniem dla was. Muszę o tym po prostu pamiętać. Ja jak trzymałam kamerę w ręku, to nie miałam problemu z nagrywaniem, ale jak odłożyłam ją do mojej torby, bo tak się stało, ja ją położyłam do mojej torby, to zapomniałam o niej i tak nie może być. Ale no dobra, do następnego. Pa, pa!